Cześć wszystkim, z tej strony ogrodnik Janusz. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak rozmnażać malinę. Tutaj mamy pokazane na przykładzie maliny dwuletniej. Tutaj niestety w trakcie cięcia starych pędów wycięłem przypadkiem też tegoroczne pędy. Tutaj gdzieś Wam podlinkuję, kliknijcie sobie, to zobaczycie, jak w ogóle rozpoznawać pędy tegoroczne i zeszłoroczne. No i wykonujemy sobie takie sadzonki przy pomocy nacięć fragmentów, gdzie mamy dwa pąki. Jeden pąk jest tutaj, drugi pąk mamy tu z drugiej strony. I po prostu takie fragmenciki, nawet możemy trzy pąkowe fragmenciki wycinać. Będziemy je sadzić bezpośrednio do gruntu. O! Możesz z bliska pokazać. I tutaj już jak jest za dużo takich międzywęźli, węzłów w ogóle, to już sobie dowolną ilość wycinamy, jaką chcemy. Powiedzmy, mamy tu kolejny taki dorodny pęd. Widzicie, też jest taki zielono-brązowawy, czyli tegoroczny. I wycinamy. No, tutaj jest już te twarde. Tu mamy zielony pąk, pąk z drugiej strony. I tniemy. Dobra. I tak nacięte sztorby wsadzamy sobie w przygotowany grunt. Grunt musi być dość luźny. Oczywiście również zasobny. Warto jakimś kompostem podłożyć pod spodem. Pierwszą warstwę powiedzmy tutaj podsypujemy jakąś gliną albo kompostem takim dość żyznym, a górną warstwę już takiej lekkiej ziemi. I po prostu wkładamy pod lekkim skosem. Pąkiem oczywiście do góry. I żeby jeden pąk tylko wystawał. Tutaj kolejne mamy. Listki oczywiście obrywamy.
Szukamy pąku. Tu mamy kolejny pąk do góry. Kolejny pąk tutaj mamy. Też do góry. Oczywiście lepiej takie pędy grubsze brać. One się dużo lepiej nam przyjmą. O, tu mamy kolejny. A te cieńsze ja też wkładam. Zobaczymy, może się przyjmą. Jak nie, to nie. Jak tak, to tak. No. I zaraz przechodzimy do drugiego sposobu. No zobaczcie sobie, tutaj tak rosną. Nieco oddalone tak w ścieżce nam przeszkadzają. Te akurat zostawimy, bo tu taka grupka rośnie, ale tu pojedyncza malina rośnie. Więc po prostu bierzemy taki odrost i sobie go wykopujemy. Obecnie mamy jesień, więc nie stanowi to dla niej żadnej pro-, żadnego problemu. I zobaczcie, z takim fragmencikiem tu nawet możemy zobaczyć jej korzonki, jak idą. I ona spokojnie się przyjmie. Oczywiście przed posadzeniem oczyszczamy tą całą skorupę z takiej trawy zbędnej, żeby nie przeszkadzała, nie konkurowała o glebę razem z maliną naszą nowo posadzoną. I idziemy do naszego miejsca na posadzkę. Tutaj przygotowałem podłoże pod nasze posadki. Tu wcześniej robiliśmy e, z sztorbów, sztobrów, sztorbów, nie wiem jak to się wymawia do końca. No. Więc jeżeli chodzi o podłoże, to z pewnością jeżeli macie ubogi, ubogi grunt, czyli na przykład jakieś piaszczyste gleby, to w takim wypadku cały spód powinniście wysypać jakimś kompostownikiem, bądź tak w przypadku tutaj naszego podłoża jest to glina i ona jest bardzo zasobna, bardzo dobra, to samo z kompostownik, on jeszcze tam będzie pracował i fajnie e, cały czas dostarczał tych składników odżywczych malinie, więc zasypujecie tak dno, e, no i potem takie formujecie, możecie takie formować rowki sobie na przykład jak ja, żeby za dużo nie tracić takiej, tej takiej fajnej ziemi. I w tych takich wąziutkich paseczkach ja będę sadził malinę, a po środku właśnie już jest ten grunt taki swoisty i z góry oczywiście będę przykładał to wszystko również tym gruntem rodzimym. Więc sadzimy. Tutaj taki dołek przygotowujemy.
Oczywiście malinie stanowisko najbardziej spodoba się takie słoneczne, gdzie również będziecie podlewać, dużo dostępu będzie miała do wody, więc na to zwracajcie uwagę. A teraz ja już ją lokuję tutaj. Korzonek rozkładam i przysypuję tą luźną ziemią. Oczywiście właśnie po to te takie rowki zrobiliśmy, żeby w nich nasadzić malinę, gdzie będzie miała luźną ziemię, żeby korzenie swobodnie się rozrastały. No i przysypujemy ją. Po posadzeniu bierzemy jakieś nożyce, sekator, na przykład tutaj. Jeżeli jest możliwość, to możemy parę listków zostawić, no ale jeżeli to jest taki długi pęd, no to nie ma po co i ścinamy na kompostownik, na przyszły rok się przyda. No. W przypadku maliny jednorocznej przygotowujemy podobnie właśnie tak podłoże, właśnie żeby była żyzna pod spodem, na przykład właśnie kompostownik albo glina. W miejscach sadzenia, żeby była luźna ziemia, żeby korzenie swobodnie się rozrastały. No i poza tym wszystko podobnie, sadzimy po prostu tak samo takie odrosty korzeniowe i one w przyszłym roku nam ładnie wy-, wystartują. Też również je możemy przyciąć, żeby nie transmitowały, żeby w wyniku transpiracji nie traciły zbyt dużej ilości wody i one już spokojnie tutaj się przygotują do przyszłego roku. To wszystko.
Więc podsumowując, tak wygląda rozsada. Jak widzicie, wszystkie są przycięte. No tak po jednym listku u tych dwuletnich pozostawiłem. Albo bez żadnego listka. One się i tak przyjmą fajnie. Tu możecie zobaczyć kolejne. Tu jeszcze. A jeżeli chodzi o te jednoroczne, no to one oczywiście rosną do, aż do końca sezonu, dlatego mają dużo więcej liści. I tutaj pozostawiałem już takie nieco dłuższe te pędy, żeby one się fajnie przygotowały do zimy. Ale mimo wszystko pościnałem, szczególnie te takie pędy, na których kwiatostany były jeszcze, owoce się dojrzewały, to one bardzo obciążają przyjęcie się takich sadzonek, więc je wszystkie ścinamy, no mniej więcej po tyle, tak po parę listków na krzaczku, żeby pozostało. No, chyba że już mamy, e, nie wiem, powiedzmy <laughs> na to późną jesień i nie ma już liści na nich, no to w takim wypadku bez liści będą po prostu i wtedy można już przyciąć je bezpośrednio aż do, e, przy samym, tak na dziesięć centymetrów, e, u, po prostu nad samą, nad ziemią. No. To wszystko w dzisiejszym odcinku.
Możecie subskrybować, dawać łapki w górę, jeżeli Wam się filmik podobał. No i śledźcie, bo w przyszłym roku Wam na pewno pokażę, jak te maliny się przyjęły.